Sytuacja na drugim płukaniu wygląda tak samo jak na pierwszym. Niczym się nie różni. Czasowy skok załączany hydrostatem. Jest hydrostat jednopoziomowy, więc pewnie czas tak samo, 2 minuty będzie gdzieś. I później spust i końcowe płukanie. Nie, nie ma pośredniego tutaj. Sytuacja z końcowym wygląda tak samo. O, cholera. Dobra. Teraz już programator chodzi, ten czasowy skok. Będzie ciężko z tym filmem dodać go w ogóle pociąć, bo oczywiście będzie za długi, się nie scali, będzie awaria systemu. 4 godziny będę nad tym siedział, zanim to się scali. A i tak jakość jest katastrofalna. Nie wiem, jak to rozszerzyć w ogóle ten obraz chociaż, bo jest taki wąski jak z telefonu normalnie. Można by nagrywać bokiem, spróbować, ale chyba też nic nie wiem. Nie. Może by cały czas tak nagrywał, nie wiem. Bo w sumie... Albo nie, bo bokiem nagrany po prostu film, nie? A i tak by był taki sam wąski, nie? O. I uwaga, wyłączy wodę. <laughs> Cyk. Będzie rewers. Co z tego, że ładnie pierze, ładnie wszystko chodzi, idealny stan, jak te płukania to nie są płukania w ogóle. Nawet nie leżało koło płukań, nie?
Ona jest w ogóle 100% oryginał, nie? Pralka. Nie ma nic wymieniane nigdy. Ani nie była otwierana, ani nic. Znaczy ja musiałem, nie? Nawet cały przód ściągałem, żeby tam odkurzyć i znaleźć tą sprężynkę, znalazłem, nie? Bo gdzieś wyleciała ta jedna sprężynka. Jednej nie znalazłem, ale ta naciągowa tej linki, nie? Ale działa na jednej, więc jest ok. Myślę, że się nie zerwie przez to. <coughs> A i ta pralka nie ma stopu w wodzie. Jak widzimy, nie ma nawet guzika do zatrzymania płukania, tak zwanego. Tylko, o właśnie. I przechodzi sobie po prostu, nie wiem, czy to tu, czy na następnym. I dwa skoki stoi bodajże, albo jeden. I sobie automatycznie przechodzi, nie? Jest automatyczne przejście na wirowanie już po prostu bez możliwości zatrzymania, nie? Także takie, no tak jak w Annie, tak samo jest, nie? Po prostu najtańsze pralki takie były, nie? Jest to w wodzie, ale automatyczny, który trwa te dwie minuty gdzieś. Dobra. Także to jest właśnie ten stop, nie? Ale wydaje mi się, że to będą dwa skoki, bo te krótkie na pewno minutowe. Bo są dwa zaznaczone tu. Dopiero wirowanie to jest skok przed... No tak jak mówiłem, minutowe są dwa. Jeszcze jeden jest i będzie spust. Mi się pamięć kończy w telefonie. No nic ciekawego. <laughs> Ma dłuższy spust, chyba 2 minuty. Przed wirowaniem bez rewersów. Później jakoś załącza i jest rewers rozkładający. Ten, dwa te impulsy i na końcu te z pół minuty trzyma, nie? 400. Fajnie chodzi ta pompa jak typowy Whirlpool, nie? Nie wiem, czy to będzie słychać. Siorbie, nie? 100% Whirlpool. <coughs> Tu kiedyś nagram, kurde, tego, jak będę miał już sprzęt. Gotowanie 100 stopni. Tak. Boję się o te rury. Ale para będzie tak szła normalnie, że mega widok. I mega zapach pewnie będzie przy tym, nie? Także. I to wszystko z praniem wstępnym do godziny 20 minut będzie trwało. O, będzie.
O, nie wiem czy teraz, czy następnym. Centrifuga finale. O, teraz będzie. Uwaga. Jest, jak powoli. <laughs> Już Eudora szybciej wiruje. 370, 390, coś koło tych obrotów, nie? Nie wiem, gdzie drugi impuls. No. Ale powoli. <laughs> To nie jest wirowanie, tylko odsączanie. No, problemy z pamięcią już są. Niedobrze. Gdzieś mi się tu zapisuje na innych folderach. Będzie zabawy pół dnia z tym później. I końcowy. Jest dobrze. Już tak rozłożyła, że ta zmywarka to w ogóle <laughs> latała po tej pralce, nie? W porywach z wiatrem będzie 400, nie? <laughs> No nie, no nie będzie 400. 380 max. Ale da się to policzyć. O, silnik czuć. Coś mi się topi chyba. Kurde. Tak opaloną gumą coś daje. Mam nadzieję, że się nic nie jara, bo byłby bardzo poważny problem. Bo blat jest przykręcony, zmywarka na nim stoi. O i koniec. I tyle z wirowania. I takie samo, tyle samo czasu trwa pośrednie, nie? Końcowe tam odrobinę dłużej, ale... No coś kurde mega śmierdzi.
Jest kitu. Trzeba będzie to sprawdzić, bo mam nadzieję, że to silnik tylko. Jakby się kabel jakiś jarał. Dosłownie. Cholera. Nie, to pralka jest nowa, ale kurde, no to dziwne, no. Może PZ się zwęglił. <laughs> To tak może być, że bo on jak się spali, to jak wybuchnie, to nic się nie dzieje, dalej działa, bo to jest taki szeregowo wpinany, nie? Nie szeregowo, tylko równoległe. Znowu mi bateria pada, co chwilę mi się wyłącza nagranie. Nie bateria, tylko pamięć. A ta dalej pompka, nie? Bez rewersów, trochę lipa, że rewersy dali odwrotnie, czyli na bawełnie. I 5-minutowe. Mogliby też to wirowanie dłuższe zrobić, a ta pompa też z 5 minut teraz chodzi. Ech. Koniec. Co do tego swątu, to chyba był silnik jednak po prostu. No tak pachnie widocznie, jak wiruje, nie? Rozdmuchuje to, co się nagrzeje i tyle, nie?